Nagrywanie? Nie?
Nagrywa już.
No już nagrywa, już biega, tak?
Przypominam zawodnikom klas elitycznych, jeżeli jest to wasz ostatni bieg, proszę zdać transpondery.
O. Dobra, teraz. No załóż ją. To ja pomachał rączką. Hello, do Darka i wsio.
Pana Dominika.
Możesz tam przejść, wiesz, popatrzeć na ludzi.
Będzie tragicznie.
No, i się to nie trzyma.
Czemu? Jesteś jeździ.
Ej.
Dobrze. Wtedy ja jadę szóstej.
Ej, serio, ej, to jest drift.
No.
Spokój. Kuba!
Bo dysleje.
Na deszcz!
Mój.
Szybko! Deszczówki!
To ci nic nie da.
A mi się da.
Nie, daję bez sensu.
A założysz te?
Szybko do sztuczki.
Pokręć bączki. To będzie lepiej.
Albo dobra, albo... Co?
Ja z ósmego miejsca.
Albo dobra. To ja.
Ósmego czy ze szóstego?
Ja piątka.
Ósmego startuję, a że <laughs> trzeci.
Wsteczny. <laughs> Pokazałeś.
No nie wiem.
Dobra, niech startuje szybciej, nie?
Formułka nie chce jechać.
Bo pogoda się robi znika.
Jeszcze leje.
Po chuj to jeździć w kółko.
Pokazałeś wsteczny.
Dojedźcie wszyscy i...
To ma wsteczny.
No. A, minuta akurat.
Pokaż też mi. No. Jaki jest twój model?
Ale nie.
Mój? No. Szóstka taka no. Przede mną.
Co to tam?
A ta dziesiątka kaj stoi.
Na dziesiątce. Aby. Wszyscy mają numerki oprócz mnie.
I tak jest dobrze. A jedynka kaj... A nie to jest
No. Bo na ale teraz wy walczycie, jeśli nic nie zepsuje, to walczycie o drugie miejsce.
Który teraz?
No.
Nie, ja jestem piątka, ale byłem...
O,
Zakręć delikatnie, bo tam
Mhm.
A to on jest pierwszy.
do maury się tak.
Mhm.
Ale
Już. Już jestem drugi, no. Dziękuję.
ja się czwarty, jej!
Wow, ale drifcik, widzisz to?
Ale fajnie.
Mhm. Kurde, strasznie.
Ja driftuję normalnie.
No. No właśnie się nie trzyma. <laughs> Jakie drifty!
Ja to fajnie, mam szansę na jakiś pomysł.
Ja w to nie wierzę! Już pierwszy! Nie jesteś Boże,
I na pół gazu też tam. A ja bez gazu jeżdżę.
Nie!
nie minął. Ja nie.
Mi lepiej, wiesz? Co? Bez gazu.
Ale ślizga.
No bo duszlejesz, tego nie opanujesz.
Mhm.
Mógł sobie deszczówki założyć, to by mi się w ogóle nie ślizgało.
Ja nie mam deszczówek.
Ja mam tor jabłka.
O!
Ja to walę.
Ja Moje już mają 8 lat. Ja w ogóle... O.
Lipa.
To się nie trzyma.
Ja w ogóle nie mogę nic zrobić gazu i skrętów.
Dubel! Już byś chciał na speed. Nie dam się. Wątpię.
Ty, Jerzeczka w środku.
No, Józef pierwszy! Nie, nie jesteś pierwszy. Jestem! Tak? No on nie skręca.
Kurwa.
No i rozwalę.
Ej, on nie skręca.
Wiem.
Ja hamuję, on skrętu nie ma.
To jest tragedia.
To się nie trzyma.
To nie tragedia, fajnie.
Deszczówki!
Bo jestem pierwszy. Tak, pierwszy, to fajnie.
Nie, ja zjeżdżam.
Kurwa.
Mnie to nie chodzi, ja zjeżdżam.
Tak, fajnie, to będę drugi.
Kuba, deszczówki!
Wszyscy tak mają domu.
No to będę drugi.
Tata, pierwszy!
To zjeżdżaj, będę drugi.
Ale wiesz, że i tak nie będziesz?
Ale drift.
U nas, bo ja byłem dwa razy z wami.
Mhm.
Deszczówki, szybko! Deszczówki!
Coś, nie ruszaj z miejsca.
Kurwa. Weź powoli może, jak już nie umiesz.
Ja mówię deszczówki.
No ale... Ja już coś ze skrętem.
To coś, no, zrobię dużo.
To powoli.
Że rozwalę
Nie mam zamiaru mieć znowu rozwalonej budy.
Ale ślizgi nie mogę.
Aha.
Ej, musisz mi... Dobra, ja jadę pomału.
Chciałem trochę gazu palić, bo mi jakoś chyba dziwnie
To jest niedobrze.
Ale cisna
chodzi.
Ty, a
No niewyregulowany
na maksa.
żaden się nie poddał jeszcze.
tak jak grawie.
No może wiesz, ja się poddam, jak jestem pierwszy, nie?
Małe za dużo.
Nie, to się nie trzyma.
Ja puszczam gaz niestety, wiesz?
No ale...
Już to się rozpadało.
Ja
No ale oni nie kumają.
ale roż się pacan.
Tragedia.
No ale... Nie wyciągo.
Ale on mi się tak dziwię, że on w zakrętach nie umiał.
Dobra, ja jadę tak wolno.
Tylko driftem można. Bo inaczej tam się nie wkręci tak. Kurwa, nawet drift nie idzie.
A mi ja jebie.
Banda, banda.
Nie?
I banda.
Chyba silnik coś mi poszedł.
Ja mam coś rozwalony.
Nie no.
No.
Ty mi przejechał po dachu.
I jedziemy na tej gazie. Ósemka już została za pierwszego miejsca.
Ja nie umiem skręcić.
Tak że on nie umie wykręcić. Ja driftuję, a nie.
Za ślisko. Co ty za opony macie, że się trzyma?
Jezus, ja sobie wstałem decyzję założyć, ale nie.
Ja puszczam, wiesz? Całkowicie? No. Tak minimalnie, wiesz.
Coś mi się stało.
Oje, gra.
Nie mam pały.
Tak bo zawsze być!
Ej, Dustin, ale wiesz, że jak
Kurwa!
Dustin, twój tata stoi koło mojego modelu i podziwia, dopinguje mnie z mojego wrota.
tak Ej, Dustin, ale wiesz, że
Nie, ja nie dojadę. Już stracił moc. Abram!
Ale on był daleko wcześniej, więc...
Silnik się zjarał, super, dobra. Gaś go! Gaś go!